Hej, dzisiaj chciałbym Wam pokazać dwa ciekawe zestawy Hot Wheels. Jedno fajne autko Matchbox w wersji Collectors. Dodatkowo porównamy sobie dwa auta w wersji Premium i wersji Main. Zaczniemy od tego zestawu. Kosztował stówkę, na Allegro dalej dostępny. Ja polowałem na tą czerwoną celikę. Bardzo się cieszę, bo zostawię jeszcze dwa fajne, naprawdę inne auta. Ciężarówki nie liczę. Dodatkowo bardzo fajna oferta, która widzę, że się rozchodzi w tempie błyskawicznym. Auto jest też świetnie zrobione. Zaraz sobie je zbliżymy. Także stówka. Super. Będziemy zaraz otwierać. Tak, to jest Datsunik dwieście osiemdziesiąt Z X. Kupiłem, aby sprawdzić, jak wersje Collectors wyglądają z bliska. Wersje Hot Wheels, co dużo mówić, nie za bardzo mnie zadowalają. Ten Datsun w Matchboxie naprawdę wygląda dobrze. Za porównywalną jakość, za detale by trzeba było w Hot Wheelsie zapłacić no z dwa razy więcej co najmniej. Ja go kupiłem w okolicach trzydziestu złotych. Dalej jest dostępny z tego co wiem. No i zmienię sobie ręce. Dwa Lamborghini. <laughs> Ktoś mi zarzucił, że źle wymawiam. Um, tak, wersja premium, wersja main, co jest zabawne. Ten Lamborghini w wersji main trafił swego czasu na Allegro w niesamowitych ilościach. To było wiele set sztuk. Wszystkie się rozeszły. Ja go kupiłem właśnie dlatego, że budziło to moje zainteresowanie, jakim cudem ten samochód w takich gigantycznych ilościach jest puszczony na rynek. Nie widziałem jakby tych, tej pozostałości, która normalnie jest w kartonie u sprzedawców, to tak jakby po prostu ktoś zamówił konkretnie ten model z Chin. Bo w, Chinie, w Chinach oczywiście na Alibaba, czy jak się to zwie, było dostępne. I najprawdopodobniej po prostu wjechało nie w zestawach, nie w kartonie, tylko po prostu pojedyncze sztuki, znaczy pojedyncze sztuki. Ten model konkretny był po prostu sprowadzony na rynek polski. Więc kupiłem go, żeby zobaczyć, jak wygląda, czy to czasem nie, <laughs> nie jedzie podróbą z daleka. Okazało się, że nie, wygląda całkiem, całkiem znośnie. Aczkolwiek, jak wiemy, Chińczycy podrabiają telefony, więc podrobić Hot Wheels to naprawdę żaden problem. E, Wersja premium tym razem wygląda znacznie lepiej. Co jest zabawniejsze, wersja premium teraz kosztuje około pięćdziesiąt złotych, wersja main teraz kosztuje też około pięćdziesiąt złotych. Jak miałbym coś polecić, zdecydowanie premium. Ok, wyciągnijmy sobie z kartonu to coś. Zobaczmy trochę bliżej, potem jeszcze wszystkie wyciągnę z osobna i zrobię zbliżenia, żeby było lepiej widać.
Bardzo ładny zestaw. Bardzo ładny zestaw. O dziwo nie jest popularny. Ludzie kupują w tej cenie lub podobnej zestawy, na przykład gdzie jest Bugatti plus dwa inne auta, które można spokojnie dostać w innych ofertach. To słabo schodzi. Jestem zaskoczony. Dobra. Odpakowujemy Hondę. Się nie mogę doczekać. Naprawdę na nią czekałem. To jest jeden z niewielu Hot Wheelsów, który ma rurę wydechową. Ja to otwieram zawsze w ten sposób. Dobra. Odciąłem. Teraz. Okej. Zbieram zawsze te kartoniki. Hmm, jeszcze nie wiem dlaczego, ale po prostu tak się dzieje. Okej. A oto na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę super. Tak jak powiedziałem, jeszcze sobie zbliżymy. Zrobimy zbliżenia na, na stole, żeby było lepiej widać, ale pierwszy rzut oka już jest naprawdę niezły. Co zauważyłem, on ma klatkę bezpieczeństwa w środku. Naprawdę fajny efekt jest, jak ta klatka bezpieczeństwa jest w innym kolorze, jakimś kontrastującym. Tutaj widzę, że szyba porysowana. Tak nieładnie trochę. Ciekawe dlaczego. No niestety. Mały pech. Aż takiego dramatu nie ma, spróbujemy wypolerować. Czas na Datsuna. Wygląda to bardzo obiecująco. Podoba mi się ten system, że dają dodatkowo to pudełko. Dobra, mamy to. Jest i Nissan dwieście osiemdziesiąt S X, Z X. Hop. Pierwszy rzut oka. Bardzo ładny lakier. Bardzo ładny lakier. Wprawdzie znowu jakieś ślady, ale okej. Pudełeczko na później. Auto wygląda naprawdę świetnie. Lakier jest bardzo ładny. Zaleta <laughs> tych, tych samochodów jest taka, że mają otwierane drzwi. Pamiętam z dzieciństwa, jak auto miało otwierane drzwi, to było naprawdę szał. Na tą chwilę zbędny bajer, przynajmniej w mojej ocenie, który może doprowadzić do tego, że te drzwi się wyłamią albo poluzują i będą jakoś tak dziwnie zwisać, więc lepiej zostawić po prostu nie, nie otwierane. Aczkolwiek no, ta szczelina, która powstaje w otworze drzwiowym, wygląda po prostu naturalnie, fajnie. Jest to, jest to bajer.
Mhm. Zaraz sobie też zrobimy zbliżenia. Ale jest naprawdę dobrze zdetalowane. Naprawdę fajnie, jak za trzydzieści złotych. Ok, co ciekawe, koła ma bardzo podobne jak w Fordzie R S dwieście z innego zestawu z kartonika. Tym razem Hot Wheels, bo to jest oczywiście Matchbox. Bardzo podobne. Tu się obiektyw gubi. Sobie też to zbliżymy za chwilkę. No i dobra, otworzyłem najpierw mainika. Um, wszystko fajnie. Bym go zaakceptował normalnie, gdyby... Znaczy ja go kupiłem za dwadzieścia pięć złotych, więc yy, i tak za drogo moim zdaniem, ale jak na tamte warunki to była po prostu normalna cena, więc nie, nie było co wybrzydzać. Nie jest zły, aczkolwiek już widzę, że schemat malowania tego, na tym samochodzie nie zgadza się z oryginałem w ogóle. Nie chodzi o to, że czegoś brakuje, powinien być to jeszcze logotyp Red Bulla, taki szary, ale te plamy po prostu są inaczej niż w oryginale. Jak to wygląda w wersji premium? Zobaczmy. Tak trochę nawet nienaturalnie gruby jest ten blister, muszę stwierdzić. Oczywiście nie, nie, nie rzucam żadnych podejrzeń na temat tego typu e, przypuszczeń, sobie porozmawiamy przy okazji innego odcinka, gdzie będę mówić o tym, co się dzieje na rynku Hot Wheelsów. Jak wygląda handel tym złotem. Ok, wyciągnęliśmy już obydwa auta. Porównamy sobie tak na szybko, zanim jeszcze zrobimy zbliżenia. Jeżeli obiektyw pozwoli to chwycić, bo lubi na oczy się nastawiać. Tu jest mainik, to jest premium. Na mainiku odcień szarego, no bardziej niebieski zdecydowanie. Tu jest bardziej szary, odpowiadający bardziej rzeczywistości, z tego co pamiętam. To jak ciapki się układają tutaj, no to premium zachowuje zgodność z oryginałem, mainik w ogóle. Szczególnie to na boku widać. Obydwie wersje nie mają tutaj logotypu Red Bulla. Jak zwykle sprawa licencji w Hot Wheelsie. Oszczędności. Trochę mi to przypomina zagrywki chińskich producentów zabawek, którzy wypuszczają jakąś zabawkę, która przypomina auto Kena Blocka i nie wiem, na szybie jest naklejka na przykład z nazwą Humigen albo coś w tym stylu. <laughs> Można naprawdę dla beki oglądać te nazwy, które Chińczycy wymyślają, aby wyglądało podobnie, ale no jest to po prostu zabawne. Dobra, przejdźmy to w takim razie do zbliżeń.
Mam nadzieję, że podobały Wam się zbliżenia. Jestem zadowolony z tego zakupu. Szczególnie podobały mi się koła we wszystkich autach tym razem. Um, Nissan z Matchboxa sprawił bardzo dużą pozytywną niespodziankę. Na pewno będę w przyszłości brał te modele pod uwagę. Jeżeli chodzi o Hondę Accord, udało się wypolerować, wprawdzie nie idealnie, na tyle, aby to jakoś wyglądało, przednią szybę, która była wcześniej porysowana. Już na zbliżeniach była właśnie Honda z wypolerowaną szybą. Nie powinno się to zdarzać w Hot Wheelsie za stówkę, no ale cóż, no Hot Wheels, <laughs> co dużo mówić. I to tyle. Czekam na propozycje w komentarzach, jeżeli by Was coś konkretnego interesowało. Staram się reagować na nie, dlatego też między innymi dzisiejsze porównanie właśnie Lamborghini Premium kontra Main.
W następnym odcinku planuję pokazać Wam auta innych producentów i porównać, jak wyglądają w stosunku do Hot Wheelsów. Mam nadzieję, że będzie to ciekawy materiał. Zapraszam. Dziękuję za lajki, subskrypcje i do następnego.